Nie bez powodu mężowie, których imiona przetrwały wieki, rzadko zabierali głos, rzadko się pojawiali, a jednak nigdy nie zostali zapomniani. Dzieje się tak, ponieważ nieobecność, gdy opanowana do mistrzostwa, odciska głębsze piętno niż obecność. Milczenie mężczyzny może być głośniejsze niż dekret króla. Jego dystans potrafi wzbudzić więcej pożądania niż 1000 słów. Machiavelli rozumiał to, zanim my wszyscy narodziliśmy się w iluzji nieustannej uwagi. Widział, że władzy nie niszczą wrogowie, rozpuszcza ją nadmierna ekspozycja. W chwili, gdy świat może cię zbyt łatwo dosięgnąć, przestaje próbować w ogóle. Niedostępność mężczyzny jest jego zbroją z cienia. Sprawia, że ludzie zastanawiają się, zgadują i czczą to, czego nie mogą dotknąć. Widzisz, świat nie pragnie zrozumienia, pragnie tajemnicy. W momencie, gdy się tłumaczysz, kurczysz się. W momencie, gdy stajesz się dostępny, zostajesz skonsumowany. Lecz w chwili, gdy się wycofujesz, budzisz w ludzkiej naturze coś pierwotnego, głód zakazanego. Ten głód jest esencją władzy. To on czyni królów nietykalnymi, przywódców niezapomnianymi, a kochanków zniewalającymi. Każdy mężczyzna rodzi się ze skończoną aurą, duchową elektrycznością, która słabnie za każdym razem, gdy próbuje zadowolić, udowodnić lub gonić. Każda zbyt szybko wysłana wiadomość, każda zbyt ochoczo zaoferowana przysługa, każda opinia rzucona tylko po to, by zyskać akceptację, to wszystko jest wyciekiem mocy. I zanim większość mężczyzn to sobie uświadomi, stają się sługami tych samych ludzi, którzy kiedyś zabiegali o ich uwagę. Machiavelli ostrzegał, że poufność rodzi pogardę. Nie dlatego, że ludzie są okrutni, ale dlatego, że ich natura jest prymitywna. Nie potrafią cenić tego, co mogą mieć na wyciągnięcie ręki. Szanują dystans tak, jak boją się błyskawicy, pięknej, nieprzewidywalnej i nieosiągalnej. Wmawiano ci, że miłość wymaga ciągłej obecności, że przyjaźń potrzebuje stałego potwierdzania, a lojalność oznacza natychmiastową reakcję. To kłamstwo. Tym, co naprawdę utrzymuje lojalność ludzi, jest niepewność. Kiedy stajesz się rzadkością, zaczynają wyobrażać sobie, że cię tracą, a wyobraźnia jest znacznie okrutniejszym panem niż prawda. Ludzie boją się ciszy, ponieważ nie mogą jej kontrolować, a kiedy nie mogą kontrolować ciebie, zaczynają krążyć wokół ciebie jak planety wokół słońca, które oszczędnie dawkuje swoje światło. Niebezpieczna potęga niedostępności mężczyzny leży w tym paradoksie.
Gdy nie ma cię wszędzie, jesteś odczuwalny wszędzie. Gdy nie mówisz, twoje słowa odbijają się głośniejszym echem. Gdy nie wyjaśniasz, wymyślają historię, by wypełnić pustkę. Każda plotka staje się darmową reklamą twojego mitu. Każda nieodebrana wiadomość staje się lekcją cierpliwości. Nie gonisz za władzą. Głodzisz świat swoją uwagą, aż to on zacznie gonić ciebie. A tego właśnie zapomnieli mężczyźni. W swojej desperacji, by zostać zauważonymi, utonęli w hałasie. Mylą rozgłos z wpływem, a poklask z wartością. Ale Machiavelli śmiałby się z tej nowoczesnej choroby. Powiedziałby: nigdy nie pozwól im poznać ani pełni twojej siły, ani pełni twojej słabości. Pojawiaj się rzadko, mów niewiele, a kiedy już to robisz, spraw, by poczuli ciężar twojego powrotu. Bo prawda jest brutalna. Kiedy jesteś zawsze, nikt cię nie czuje. Kiedy znikasz, świat zaczyna przypominać sobie twoje imię. Nie urodziłeś się, by być wszędzie. Urodziłeś się, by być kimś znaczącym, a znaczenie wymaga niedostępności, wymaga powściągliwości, wymaga odwagi, by pozwolić światu zastanawiać się, dokąd poszedłeś i dlaczego. Ponieważ mężczyzna, który potrafi odejść bez lęku, jest panem wszystkiego, co zostawia za sobą. Każdy mężczyzna, który kiedykolwiek stracił szacunek, zaczął od nadużywania swojej obecności. Chciał udowodnić swoją wartość, pokazać, że jest niezawodny, lojalny, dobry. Lecz lojalność bez granic nie jest lojalnością, to służalczość. Niezawodność bez dystansu staje się desperacją. Widzisz, w chwili, gdy ludzie wiedzą, że mogą cię mieć w każdej chwili, przestają przygotowywać się na twoje przybycie. Przestają stroić się na tę okazję. Z wydarzenia zmieniasz się w szum tła. To jest śmierć władzy. Machiavelli powiedziałby ci, ten, kto pozwala poznać się zbyt łatwo, traci tajemnicę strzegącą jego autorytetu. Pomyśl o tym. Twoja obecność powinna być przywilejem, a nie rutyną. Twój czas powinien smakować jak wino, rzadkie, zarezerwowane dla zasłużonych, a nie jak woda rozlewana w każdą wyciągniętą dłoń. Świat uwarunkował mężczyzn, by myśleli, że dobroć to obfitość, ale prawdziwa dobroć, jak prawdziwe przywództwo, pochodzi z niedoboru. Dobre słowo znaczy więcej, gdy nie jest rzucane na wiatr. Komplement rani głębiej, gdy jest rzadkością. Przysługą zdobywasz lojalność tylko wtedy, gdy nie jest gwarantowana. Niedostępność mężczyzny zmusza innych do mierzenia słów. Zastanawiają się dwa razy, zanim się odezwą, zanim zmarnują twój czas, zanim przekroczą twoje granice. To nie arogancja, to kalibracja. Potężny człowiek nie musi krzyczeć. Jego milczenie dyscyplinuje otoczenie. Nie musi grozić. Jego nieprzewidywalność robi to za niego. Gdy ludzie nie wiedzą, co zrobisz za chwilę, stają się ostrożni.
Szanują twoje nastroje, twoje pauzy, twoje nieobecności. To jest niewidzialne imperium, o którym pisał Machiavelli. Imperium powściągliwości. We współczesnym świecie powściągliwość jest buntem. Każde powiadomienie domaga się uwagi, każda rozmowa cię wciąga, każda platforma błaga, byś istniał głośno, ale im głośniejszy się stajesz, tym mniej ktokolwiek cię słyszy. Mężczyzna, który publikuje codziennie, jest zapominany do południa. Ten, który znika na tygodnie i wraca z czymś istotnym, sprawia, że świat wstrzymuje oddech. To jest paradoks obecności. Używana bez ograniczeń traci swoją magię. Dzielona jak sekret staje się świętością. Potęga nie rodzi się z bycia potrzebnym, lecz z tęsknoty, jaką się po sobie zostawia. Mężczyzna, który jest zawsze dostępny, zabija swoją tajemnicę, a tym samym swój magnetyzm. Lecz ten, który pojawia się tylko wtedy, gdy ma to znaczenie, staje się niezapomniany. Ludzie będą o tobie mówić, gdy cię nie będzie, odtwarzać twoje słowa, próbować odgadnąć twoje intencje i mierzyć swoje zachowanie pod twoją nieobecność. To jest wpływ w najczystszej postaci. Rządzisz, nie będąc obecnym. Panujesz, nie podnosząc ręki. Niedostępność przemienia mężczyznę z uczestnika w symbol, a symbole są nieśmiertelne. Przeżywają plotki, przyćmiewają trendy, przetrwają dystans, ale oto koszt. Niedostępność wymaga samotności. Musisz być gotów stać z boku wystarczająco długo, by inni poczuli twoją nieobecność. Większość mężczyzn tego nie potrafi. Kruszą się w ciszy, myląc samotność z odrzuceniem. Ale silny mężczyzna wie, że cisza to nie odrzucenie, to budowanie. To tam powstają legendy. Lew nie musi ogłaszać swego powrotu. Dżungla już zna odgłos jego kroków. Gdy akceptujesz niedostępność, przestajesz grać na tym samym boisku co zwykli ludzie. Wznosisz się ponad hałas i w ten sposób zmuszasz innych, by spojrzeli w górę. Nie dlatego, że tego zażądałeś, ale dlatego, że odebrałeś im łatwy dostęp do siebie. Wtedy zaczynają pytać, co on buduje, z kim się spotyka, dlaczego nie możemy go dosięgnąć. Odpowiedź nie ma znaczenia. Znaczenie ma tajemnica, ponieważ to tajemnica, a nie władza sprawia, że mężczyźni są pamiętani długo po tym, jak odejdą. Dzieje się dziwna rzecz, kiedy znikasz. Na początku drwią z ciebie. Myślą, że wypadłeś z obiegu, że straciłeś na znaczeniu, że twoje milczenie oznacza porażkę. Ale potem mija czas, a twoja nieobecność zaczyna boleć. Ci sami ludzie, którzy kiedyś ignorowali twoją obecność, zaczynają odtwarzać w głowie twoje słowa, twoje gesty, twoją energię.
Zaczynają rozumieć, jak ciężka była w rzeczywistości twoja obecność. I wtedy twoja rzadkość zaczyna szeptać głośniej, niż ich hałas kiedykolwiek mógłby krzyczeć. Machiavelli rozumiał, że każdy dwór, każde królestwo, każdy krąg społeczny działa według tego samego wzorca. Poufność rodzi beztroskę, niedostępność rodzi oddanie. Gdy książę pojawiał się codziennie, jego autorytet wyparowywał. Gdy pojawiał się rzadko, królestwo wstrzymywało oddech. To samo prawo rządzi dziś mężczyznami. Ten, który zawsze pierwszy pisze wiadomość, traci kontrolę. Ten, który jest zawsze dostępny do rozmowy, traci głębię. Ale mężczyzna, który się wycofuje, który wybiera swoje momenty, który nie zdradza wszystkich swoich myśli, staje się lustrem. Ludzie projektują na niego swoje pragnienia, lęki i fantazje. Staje się większy niż życie, nie dlatego, że się zmienił, ale dlatego, że jego nieobecność dała ludziom przestrzeń do wyobrażania go sobie. Niedostępność nagina rzeczywistość. Tworzy zniekształcenie, które działa na twoją korzyść. Ludzie zaczną dostrzegać sens w rzeczach, których nigdy nawet nie planowałeś. Twoje krótkie odpowiedzi wydadzą się wyrachowane. Twoje milczenie zostanie wzięte za pewność siebie. Twoja powolna reakcja zostanie odczytana jako wyższość. A ta iluzja jest walutą władzy. Machiavelli powiedział, że nie wystarczy mieć władzę, trzeba wydawać się potężnym. Lecz prawda jest odwrotna, wydawaj się rzadkością, a ludzie założą, że masz władzę. Niedostępność jest wolno działającą trucizną, która przemienia zależność w uwielbienie. Sprawia, że ludzie walczą o to, co kiedyś brali za pewnik. Przyjaciel, który zawsze dzwonił, nagle czeka na twój telefon. Kochanka, która kiedyś ignorowała twoje potrzeby, teraz kurczowo trzyma się twojej nieobecności. Współpracownik, który cię pomijał, teraz szuka twojej opinii. I będą sobie wmawiać, że to dlatego, że się zmieniłeś. Ale ty się nie zmieniłeś. Odzyskałeś tylko jedną rzecz, którą mężczyźni głupio oddają. Siebie. Oto tragedia współczesnych mężczyzn. Mylą dostępność z uczuciem, osiągalność z miłością. Wierzą, że bycie ciągle obecnym dowodzi, że im zależy, ale to nie miłość, to strach. Strach przed zapomnieniem, strach przed zastąpieniem, strach przed brakiem miłości. A jednak im bardziej stają się dostępni, tym bardziej stają się przezroczyści. Niedostępność odwraca to prawo. Mówi: nie muszę udowadniać, że mam znaczenie. Poczujesz to, gdy mnie zabraknie. Każdy mężczyzna musi nauczyć się sztuki kontrolowanego dystansu. Tu nie chodzi o arogancję, chodzi o grawitację. Słońce nie goni planet, stoi w miejscu, płonąc własnym ogniem, a wszechświat krąży wokół niego. Bądź jak słońce, stwórz w sobie taką wewnętrzną siłę, taką cichą dyscyplinę, by inni czuli się ku tobie przyciągani, nawet gdy nic nie mówisz. Twoja rzadkość nie powinna wynikać z pustki, lecz z pełni.
Z bycia tak skupionym na swojej misji, że nie masz czasu błagać o uznanie. I tu leży prawdziwe niebezpieczeństwo, ponieważ gdy mężczyzna staje się rzadkością z powodu celu, zaczyna władać emocjonalną pogodą wokół siebie. Ludzie czują niepokój, gdy milczy, ekscytację, gdy się pojawia, lęk, gdy odchodzi. Jego energia kształtuje ich nastroje, ich pewność siebie, ich zachowanie. To nie jest manipulacja, to jest mistrzostwo. Machiavelli nazwał to teatrem władzy. Musisz odgrywać niedostępność, aż stanie się prawdziwa, a gdy stanie się prawdziwa, będzie nie do zatrzymania. Większość mężczyzn tonie w obfitości. Dają wszystko. Czas, uczucie, uznanie, aż nic, co dają, nie ma znaczenia. Lecz mądry człowiek daje niewiele i czyni to bezcennym. Nie goni za aprobatą, bo wie, że jedyna aprobata warta posiadania pochodzi od tych, którzy zauważają twoją nieobecność, a nie twoją dostępność. A kiedy to się stanie? Kiedy twoja nieobecność zacznie mówić głośniej niż twoje słowa, zdasz sobie sprawę, że nie musisz już udowadniać, że jesteś wartościowy. Świat już o tym zdecydował. Niedostępność to nie tylko sztuka bycia niewidocznym, to nauka bycia niezapomnianym. Gdy nauczysz się kontrolować swoją obecność, nauczysz się kontrolować percepcję. A ktokolwiek kontroluje percepcję, kontroluje świat. Machiavelli widział tę prawdę na dworach Florencji. Książęta, którzy okazywali powściągliwość, pojawiali się rzadko. Mówili oszczędnie i nagradzali wybiórczo. Rządzili nie za pomocą armii czy pieniędzy, ale psychologii. Ich milczenie stawało się Pismem Świętym. Ich nieobecność stawała się prawem. Widzisz, gdy mężczyzna jest wszędzie, jego wizerunek maleje. Ale gdy jest widziany rzadko, każde spojrzenie wydaje się objawieniem. Dlatego królowie wychodzili na balkony tylko w wielkich chwilach. Generałowie przechadzali się wśród swoich wojsk tylko przed bitwą. Prorocy przemawiali tylko wtedy, gdy milczenie już nie wystarczało. Rozumieli, że władza gnije w nadmiernej ekspozycji. Wartość mężczyzny wzrasta proporcjonalnie do jego niedostępności. Ale oto, co odróżnia sprytnych od naiwnych. Sprytny człowiek wie, że niedostępność nigdy nie może wyglądać na wymuszoną. Musi jawić się jako naturalna, jakbyś był zbyt zajęty przeznaczeniem, by można było cię łatwo dosięgnąć. Gdy ludzie wyczują, że twoja nieobecność to nie gra, ale autentyczna konsekwencja twojego celu, będą cię gonić. Nie tylko z ciekawości, ale z podziwu. Przekonają samych siebie, że budujesz coś większego, że twoja cisza kryje mądrość, że twój dystans oznacza głębię. I nawet jeśli nic z tego nie będzie prawdą, uwierzą w to, ponieważ ludzie bardziej pragną historii niż prawdy, a niedostępność daje im przestrzeń do wymyślenia jednej wokół ciebie.
Machiavelli pisał: ludzie na ogół sądzą bardziej po wyglądzie niż po dotyku, bo każdy może widzieć, ale niewielu potrafi czuć. Oznacza to, że percepcja przeważa nad rzeczywistością. Pozwól im więc zobaczyć twój zarys, ale nigdy całej postaci. Pozwól im słyszeć twój głos, ale rzadko. Pozwól im znać twoją obecność, ale nigdy twojego harmonogramu. Im więcej wiedzą, tym mniej sobie wyobrażają. Im mniej sobie wyobrażają, tym mniej cenią. Ta władza nie jest okrutna, jest konieczna. Bez niedostępności nawet miłość staje się nudna. Kobieta, która zawsze cię ma, staje się obojętna. Przyjaciele, którzy zawsze mogą zadzwonić, przestają słuchać. Współpracownicy, którzy zawsze mają do ciebie dostęp, przestają szanować twoje granice. Kiedy dawkujesz siebie, ponownie wprowadzasz tarcie, a tarcie podtrzymuje płomień. Dlatego, gdy się wycofujesz, ludzie panikują. Odczuwają twoją nieobecność jak głód narkotykowy. Odtwarzają rozmowy, czytają ponownie wiadomości, śledzą twoją ciszę, szukając zamknięcia, które nie istnieje. I im dłużej szukają, tym dłużej mieszkasz w ich umysłach bez płacenia czynszu. To właśnie rozumiał Machiavelli. Niedostępność zamienia pamięć w obsesję. Przestajesz być człowiekiem. Zaczynają postrzegać cię jako tajemnicę. A ludzie nie podążają za tym, co rozumieją. Podążają za tym, co chcą zrozumieć. Stajesz się ich zagadką, ich nagrodą i ich karą jednocześnie. To nie jest manipulacja. To mistrzostwo nad własną ekspozycją. Ale pamiętaj, władza bez samoświadomości staje się trucizną. Wielu mężczyzn, którzy odkrywają siłę niedostępności, używa jej lekkomyślnie. Myślą, że samo milczenie czyni ich potężnymi. Tak nie jest. Milczenie bez siły to niepewność. Dystans bez celu to tchórzostwo. Rodzaj niedostępności, który szanował Machiavelli, był zbudowany na treści. Mężczyźnie tak zakorzenionym w swoim celu, że nie miał czasu szukać uwagi. Dlatego jego dystans budził respekt, a nie litość. Musisz wypełnić swoją ciszę pracą, swoją nieobecność rozwojem, swój dystans tworzeniem. Wtedy twoja rzadkość staje się święta. Ludzie odczuwają ją nie jako arogancję, ale jako autorytet. Powiedzą, że się zmieniłeś, że stałeś się zimny. Pozwól im. Nie mają tego rozumieć. Władza nigdy nie miała być rozumiana, miała być odczuwana. Niedostępność to moment, w którym mężczyzna przestaje przepraszać za to, że istnieje. To chwila, gdy przestaje błagać o włączenie do grupy, a zamiast tego pozwala, by jego milczenie zdecydowało, kto naprawdę go ceni. Mężczyzna praktykujący niedostępność nie znika. On redefiniuje dostęp do siebie. Uczy się, że nie każdy zasługuje, by wiedzieć, gdzie jest, co robi i jak się czuje. Jego energia staje się świętą ziemią. Tylko ci, którzy na to zasłużyli, mogą po niej stąpać. A ironia?
Im mniej ziemi pozwala ludziom deptać, tym bardziej klękają, gdy w końcu do niego docierają. Machiavelli nazwałby to niewidzialną koroną, autorytetem, który nie wymaga tytułu, a jedynie obecności. Kiedy ludzie zdają sobie sprawę, że nie mogą cię wezwać na zawołanie, zaczynają ważyć słowa, zaczynają przygotowywać się, zanim się odezwą. Zaczynają szanować sam czas, ponieważ on przepływa przez ciebie. To jest różnica między potężnymi a bezsilnymi. Jedni kształtują rytm innych, drudzy tańczą do melodii granej przez wszystkich. Mężczyzna, który jest rzadkością, nie gra w gry. On strzeże swojego królestwa. Jego czas, jego spokój, jego skupienie to są mury, które go chronią, a każdy, kto pragnie wejść, musi zapukać, poczekać i udowodnić swoje intencje. Za każdym razem, gdy opuszczasz ten mur dla wygody, tracisz fragment swojego tronu. Dlatego Machiavelli ostrzegał władców, by nigdy nie stawali się pospolici wśród swojego ludu. Poufność, jak mówił, rodzi poczucie równości, a równość wymazuje respekt. Respekt w jego świecie nie był okrucieństwem. Był strukturą, był szacunkiem, był cichą świadomością, że człowiek, z którym masz do czynienia, mógłby zniknąć i zabrać ze sobą twój komfort. A teraz pomyśl o tym we własnym życiu. Szef, który jest zawsze na każdym czacie, traci wpływy. Artysta, który za dużo dzieli się swoim procesem twórczym, traci mistykę. Mężczyzna, który odbiera każdy telefon, odpowiada na każdą wiadomość, zaspokaja każdą potrzebę, przestaje być mężczyzną, a staje się narzędziem. Użytecznym, wymienialnym, przewidywalnym, ale ten, który wybiera swoje momenty, który pojawia się z zamiarem, którego obecność jest rzadkością, staje się doświadczeniem. Nie tylko go spotykasz, ty go odczuwasz. Jego słowa lądują mocniej, jego cisza ma wagę. Efekt niedostępności jest prosty. Dystans potęguje wszystko. Jeśli ludzie widzą cię codziennie, przestają cię widzieć. Jeśli pojawiasz się rzadko, zaczynają cię studiować. Każdy gest staje się symboliczny. Każde słowo jest odtwarzane. Każda decyzja jest analizowana. To jest psychologiczny tron, który buduje niedostępność. Mieszkasz w umysłach ludzi za darmo, nie dlatego, że ich do tego zmuszasz, ale dlatego, że zdyscyplinowałeś siebie, by tego nie robić. W związkach ta moc jest jeszcze ostrzejsza. Kiedy mężczyzna przestaje gonić, dynamika zmienia się natychmiast. Kobieta, która kiedyś odmawiała uwagi, zaczyna jej pragnąć. Przyjaciele, którzy kiedyś brali go za pewnik, zaczynają nadrabiać. Koledzy, którzy go pomijali, zaczynają prosić o jego opinię.
Dlaczego? Ponieważ niedostępność przeprogramowuje percepcję. To, co kiedyś było ignorowane, staje się pożądane w chwili, gdy się cofa. Geniusz Machiavellego polegał na rozpoznaniu, że władza nie polega na tym, co kontrolujesz, ale na tym, co inni czują, gdy tracą do ciebie dostęp. Ale strzeż się, niedostępność to nie okrucieństwo. Nie chodzi o karanie innych. Chodzi o ochronę własnej wartości. Nie wycofujesz się, by ich zranić, wycofujesz się, by uzdrowić swoje poczucie wartości. Za każdym razem, gdy dajesz dostęp komuś, kto na to nie zasłużył, uczysz go, by cię lekceważył. Ale za każdym razem, gdy cofasz się z godnością, uczysz świat, by zważył twoją obecność, zanim o nią poprosi. I to jest niebezpieczne piękno niedostępności mężczyzny. Przekształca ona tęsknotę w lojalność. Ludzie zaczynają gonić nie z powodu manipulacji, ale z szacunku. Chcą być blisko ciebie nie dlatego, że jesteś doskonały, ale dlatego, że jesteś rzadki. A w świecie uzależnionym od hałasu, rzadkość jest najgłośniejszym dźwiękiem ze wszystkich. Współczesny świat tonie w mężczyznach, którzy dają zbyt wiele z siebie i dziwią się, dlaczego są niewidzialni. Nadmiernie wyjaśniają, nadmiernie kompensują i nadmiernie się starają. Próbują zasłużyć na miłość, szacunek, uwagę i nigdy nie zdają sobie sprawy, że sam akt próbowania zabija pożądanie. Władza nie pochodzi z robienia więcej, pochodzi z powstrzymywania się od robienia więcej. Mężczyzna, który potrafi mówić mniej, pojawiać się rzadziej i dawać mniej, nie tracąc przy tym opanowania. Ten mężczyzna jest niebezpieczny. To on zmienia równowagę w każdym pomieszczeniu, do którego wchodzi, jeszcze zanim się odezwie. Geniusz Machiavellego polegał na tym, że widział ludzką naturę taką, jaka jest. Grą niedoboru. Ludzie nie chcą prawdy, chcą napięcia. Nie pragną spokoju, pragną pościgu. Mężczyzna, który jest zawsze dostępny, zabija pogoń, ale mężczyzna, który stoi w miejscu, podczas gdy inni krążą wokół niego, staje się osią grawitacji. Dlatego niedostępność to nie słabość, to władza, to odmowa błagania, to pewność siebie, która pozwala ciszy udowodnić to, czego słowa nigdy nie mogły. Świat nie szanuje mężczyzn, którzy się tłumaczą. Szanuje tych, którzy zmuszają go do zgadywania. Pozwól im zastanawiać się, dokąd poszedłeś. Pozwól im spekulować, co budujesz. Pozwól im poczuć dyskomfort niewiedzy, czy wciąż mają twoją uwagę. Wtedy stajesz się niezapomniany, ponieważ niedostępność rodzi wyobraźnię, a wyobraźnia jest najpotężniejszym narkotykiem ze wszystkich. To sprawia, że ludzie dostrzegają w tobie więcej, niż kiedykolwiek im pokazałeś. Zaczynają marzyć o twojej aprobacie, lękać się twojej obojętności i wyczekiwać twojego powrotu.
Pamiętaj jednak, niedostępność ma znaczenie tylko wtedy, gdy stoi za nią cel. Nie możesz zniknąć w otchłani lenistwa, ani zamilknąć z obawy. Musisz zniknąć, by tworzyć, wycofać się, by pracować. Niech twoja nieobecność będzie czasem kreacji, a nie stagnacji. Podczas gdy inni zalewają świat zgiełkiem, ty w ciszy budujesz coś, co zmusza ich hałas do milczenia. A gdy pojawiasz się na nowo, nie tylko wracasz, ty przybywasz z dowodem postępu, z ogniem ukrytym za spokojem, z wartością, która przemawia głośniej niż jakiekolwiek słowa. Oto ostateczna makiaweliczna tajemnica. Obecność staje się bronią tylko wtedy, gdy twoja nieobecność jest brzemienna w znaczenie. Tłum nigdy nie powinien wiedzieć, kiedy powrócisz. Powinien wiedzieć tylko tyle, że gdy to zrobisz, zasady gry ulegną zmianie. Nigdy nie bądź przewidywalny, nigdy łatwo dostępny, nigdy zwyczajny. Niedostępność sprawia, że każdy twój ruch staje się wydarzeniem, każde słowo manifestem, a każda chwila ciszy buduje napięcie. Człowiek, który to opanuje, staje się niezapomniany nie dzięki sile, lecz dzięki rytmowi. Rytmowi ukrywania, odkrywania i ponownego wycofania. Przestań więc bywać wszędzie. Przestań udowadniać swoją wartość. Przestań czynić siebie tanim przez ciągłą dostępność. Niech widzą cię rzadko, ale kiedy już cię zobaczą, niech to będzie wydarzenie. Mów rzadko, ale gdy to robisz, niech twoje słowa przeszywają. Dawaj mniej, ale niech to, co dajesz, będzie niezapomniane. Ludzie, którzy wznoszą się ponad zgiełk, to nie ci, którzy krzyczą najgłośniej. To ci, którzy nauczyli świat tęsknić za brzmieniem ich głosu. Jeśli chcesz być traktowany jak król, zachowuj się jak król. Chroń swoją obecność jak złoto. Strzeż swojej energii jak terytorium. Pozwól ludziom czekać. Pozwól im się zastanawiać. Pozwól im pracować, by do ciebie dotrzeć. Bo w chwili, gdy przestajesz gonić, świat zaczyna gonić ciebie. Machiavelli przekazał jedną ponadczasową lekcję. Ludzie lekceważą to, co przychodzi im łatwo. Dlatego spraw, by twój czas był rzadkością, twoja obecność zasługą, a twoje milczenie świętością. Gdy to uczynisz, twoja niedostępność stanie się twoją siłą, a twoja siła stanie się twoją legendą. A teraz, jeśli ta wiadomość poruszyła w tobie jakąś strunę, jeśli przypomniała ci o sile, którą kiedyś oddałeś, odbierz ją. Odbuduj swoje milczenie, odzyskaj swój dystans i pamiętaj, świat wielbi tylko to, czego nie może łatwo dotknąć. Polub ten film, podziel się nim z kimś, kto zapomniał o swojej wartości i zasubskrybuj, by poznać więcej prawd, których świat wolałby, żebyś nie usłyszał. Wesprzyj kanał przez link w opisie, ponieważ to, czego się dziś nauczyłeś, jest niebezpieczne. A takiej władzy nigdy nie należy lekceważyć. Bądź rzadkością, bądź szanowany, bądź nietykalny.